Najlepsza przyjaciółka bije koleżankę i pozbawia ją oka obcasem. Zbyt dużo alkoholu poskutkowało tym, że jedna z kobiet, 21-latka, wylądowała za kratkami, a druga, 20-latka, straciła oko. Mellisa Causer i Sophie Robinson zrobiły sobie to zdjęcie przed wyjściem na imprezę sylwestrową w zeszłym roku. Popatrzcie na jej długie obcasy. Dwie dziewczyny świętowały w pubach w Middlesbrough. W pewnej chwili Causer zapytała Robinson, czy schowałaby jej spray do włosów w jej torebce, ale ta odmówiła, twierdząc, że ta jest za mała. Później w toalecie Causer nie mogła znaleźć sprayu i oskarżyła koleżankę o kradzież. Nie słuchała, gdy ta zasugerowała, że powinna go poszukać. Przed klubem pijana dziewczyna poskarżyła się szybko policjantowi, że koleżanka ukradła jej spray, porozmawiała z przypadkowymi mężczyznami i w końcu pojechała sama do domu. Później przyjechała inną taksówką pod dom swojej przyjaciółki i zapytała, czy mogłaby zapłacić za przejazd. Ta nie miała wystarczająco dużo pieniędzy i Causer się wściekła. Popchnęła dziewczynę na ziemię i usiadła na niej. Wtedy przybiegł jej ojciec, który starał się odciągnąć dziewczynę. Causer zaczęła kopać koleżankę w twarz i w pewnej chwili jej obcas znalazł drogę do oczodołu kobiety, powodując stały uraz. Causer została skazana i spędzi w więzieniu 7 lat. W sądzie nie okazywała żadnego współczucia ofierze. Ta dwójka już nigdy nie rozmawiała.